Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Czy uda Wam się być razem? Czy to już koniec między Wami? Pomyśl sobie o tej osobie. Jeśli przechodzisz turbulencje emocjonalne, turbulencje związkowe, Twój związek wisi na włosku, bądź no właśnie, przechodzi jakiś kryzys, no to proszę pozostań i dokonaj wyboru. Będziecie mieli do wyboru trzy obiekty. Ja już rozłożę karty na te trzy grupki. Czy uda Wam się być razem? Czy to już koniec między Wami? Dla osób numer 1, numer 2 i numer 3. Jedyneczka, trzy karty, dwójeczka i trójeczka. Czy uda Wam się być razem, czy to już koniec? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I będą trzy obiekty. Propozycja numer 1, propozycja numer 2 i propozycja numer 3. Dokonaj wyboru. Czy uda Wam się być razem, czy to już koniec? Dobrze, mam nadzieję, że wybrane, więc przechodzę do jedyneczki. Jedyneczki, osoby, które wybrały numer 1. Czy uda Wam się być razem, czy to już koniec? Te karty zostawimy na koniec i patrzymy sobie, czy uda Wam się być, czy uda, <laughs> a odwrotnie. I co ja tutaj mogę powiedzieć? No, czujecie się samotni, tak? Jesteście na etapie jakiegoś takiego obrażenia się na siebie.
Karty pokazują. Tutaj wypatrujesz tej osoby, bądź ta osoba wypatruje Ciebie, jest Ci przykro, jest Ci smutno, że nie ma porozumienia między Wami. Tutaj jakiś spokój został, emocjonalny spokój został bardzo mocno zachwiany. Stanęliście przed podjęciem jakiejś ważnej decyzji i karty pokazują, że u kogoś dojrzałość emocjonalna troszeczkę zawiodła. Co ja mogę powiedzieć? Karty pokazują, że to nie jest taki stuprocentowy koniec. Karty mi pokazują, że Wy jesteście jeszcze w stanie naprawić to, co małymi krokami między Wami się rozpada. To nie jest koniec. Tutaj by trzeba było cofnąć się do pewnych wydarzeń, do pewnego wydarzenia, które wydarzyło się jakiś czas temu między Wami i tam coś spróbować przepracować. Ja widzę, że jesteście w stanie zacieśnić te więzy między sobą, jesteście w stanie pojednać się, pogodzić się, wybaczyć sobie, jesteście w stanie współpracować ze sobą, jesteście w stanie tworzyć dalej tą relację, ten związek, ale pomoże Wam przepracowanie pewnego schematu, pewnej sytuacji, w której po prostu doszło do jednego wielkiego nieporozumienia. Na ten moment jest strzelanie focha, na ten moment jest obrażanie się, ale ja tutaj nie widzę takiego definitywnego końca. Karty mówią, żeby zachować wiarę i optymizm i tutaj przede wszystkim, żeby po prostu rozmawiać ze sobą, komunikować się. Jeśli obraziliście się na tyle i postanowiliście nie mieszkać razem, to karty mówią spróbować spotkać się na neutralnym gruncie, wypić wspólnie kawę, herbatę i porozmawiać o przyszłości. Jeżeli mieszkacie razem, ale macie tak zwane ciche dni, to karty mówią czas najwyższy nawiązać dialog. Podsumowywując, nie widzę takiego definitywnego końca między Wami. Macie duże szanse na to, że możecie być razem. Uważajcie tylko, bo jest w Waszym otoczeniu przy Was jakaś kobieta, fałszywa kobieta, która troszkę może mącić. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Pozdrawiam serdecznie. Dwójeczki. Odkładam obiekt i patrzymy sobie dla dwójeczek, czy uda Wam się być razem, czy to już koniec. Wiecie co? Tutaj tak od spodu. To miała być pierwsza karta.
I co ja tu mogę powiedzieć? Jakieś ciche dni się wdarły, jakieś izolowanie się od siebie, obrażenie się, oziębłość emocjonalna mi się tu pokazuje. Ktoś już stracił chęć do walki, ktoś już stracił chęć do walczenia, do dbania o to, żeby w tej relacji było lepiej. Karty pokazują, że zabrakło między Wami równowagi w dawaniu i braniu. Jedna ze stron starała się bardzo mocno, angażowała się uczuciowo, emocjonalnie, starała się być wspierająca, kochająca, pytająca, współczująca, robiąca wszystko, a druga ze stron pokazuje mi się jako taka bierna, taka czekająca, bo mi się należy, bo ty powinnaś, bo ty powinieneś to i to zrobić, bo to od ciebie tak naprawdę zależy, czy ta relacja jest w stanie przetrwać, czy nie. Tutaj jest problem z takim dzieleniem się obowiązkami, z takim dzieleniem się taką uczciwością i zaradnością w związku, karty pokazują. Jeszcze przed Wami są konflikty, jeszcze nie raz będziecie się kłócić. Jesteście na siebie w pewnym sensie obrażeni, karty pokazują, tak? Więc odpowiadając na pytanie, czy uda Wam się być razem, czy to już koniec, karty mi pokazują, że więcej wzajemnej empatii do siebie, zrozumienia, więcej takiej, karty mi pokazują chęci wybaczenia tych słów, które zraniły w przeszłości, bądź ranią jeszcze teraz, się tu pokazuje. Powiem tak, trudna droga, mozolna, ciężka droga, bo ktoś już rezygnuje, ktoś już się poddaje, ktoś już nie ma siły walczyć o tą relację. Być może to jesteś ty. Być może już zaczyna być ci to wszystko obojętne, tak? Karty mówią, że pomalutku chyba już odwracasz się od tego. Jest gdzieś te marzenie, że chciałbyś, chciałabyś. Dalej. Liczysz na to, że ta relacja w jakiś sposób wzrośnie na wyższy poziom, ale karty pokazują, między wami jest w utrudnieniu komunikacja. Tutaj jest dużo krzyku, dużo, każda rozmowa zostaje wyprowadzana z równowagi. Zamiast tutaj w jakiś sposób dochodzić do kompromisu, no to ty działasz na niego, bądź on, ona działa na ciebie w sposób frustrujący i przeradza się to w agresję, w przykre słowa, w trudne rozmowy, w krzykliwość, we frustrację. Odpowiadając na pytanie, czy uda Wam się być razem, czy to już koniec, powiem szczerze, że nie mam takiej jednoznacznej odpowiedzi. Tutaj karty pokazują, że jeżeli będziecie w stanie ze sobą szczerze porozmawiać, postawić pewne zasady, warunki i próbować wprowadzać to w relacji i zmieniać się, bądź wpłynąć, żeby partner, partnerka zmieniła się, jeśli jest zbyt oziębłą osobą emocjonalnie, to karty pokazują, że macie szansę na to, żeby tutaj coś wzrosło w tej relacji, żeby tutaj coś drgnęło, żeby tutaj jeszcze te uczucie w jakiś sposób płonęło, rozpalało się. Ale powiem, że jest to długa i ciężka droga przed Wami i jest już pewnego rodzaju zniechęcenie. Jest też takie, ja bym tu powiedziała, wytykanie błędów tutaj. Są tutaj takie sytuacje, które mówią o tym, że po prostu ktoś może czuć się bardzo zraniony, oszukany, zdradzony, okłamany i to też nie pomaga w tym, żeby przebaczyć, żeby coś darować, zapomnieć i iść wyżej. Więc tutaj tak w 100% nie odpowiem, czy to już koniec, czy uda Wam się być razem, bo karty mówią, to wszystko zależy od Was. Macie na to szansę, ale jesteście bardzo emocjonalni i szybko dajecie się wyprowadzać nawzajem z równowagi. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Pozdrawiam serdecznie. I trójeczki. Czy uda Wam się być razem, czy to już koniec między Wami? Ojej, tu jest poważny konflikt, tu jest poważna kłótnia. Jesteście na etapie poważnego konfliktu. Tutaj kłótnie, awantury, karty pokazują niemożność dogadania się, ktoś ma obsesję na czyimś punkcie, tu jest dużo zaborczości, dużo zazdrości, dużo takiej niefajnej energii, energii, która zubaża bardzo, która odbiera chęci do działania, tak? No, zaciekły konflikt. Karty mi pokazują, że błędna totalnie komunikacja, oskarżanie siebie nawzajem, obrażanie się pokazuje się bardzo mocno. Jedna ze stron już ma tego wszystkiego dość, już mówi, dobra, ja już nic nie chcę, ja już się totalnie odcinam. Druga osoba jeszcze próbuje tam po swojemu działać, nawiązywać ten kontakt, gadać, paplać, obiecywać, ale karty pokazują, raczej mam wrażenie, że przed każdym z Was jest nowy początek. Tak mi się pokazuje. Powiem tak, było uczucie, lubiliście się, nawet i więcej, nawet tutaj jakaś miłość była i takie plany na przyszłość, ale pewne wydarzenie, pewna sytuacja, pewna wiadomość, o jedno słowo za dużo poszło, spowodowało te szokujące wiadomości, spowodowały, że ta relacja kończy się. Więc ja myślę, moje drogie trójeczki, u Was pokazuje mi się taka sprawa, że raczej każdy z Was idzie w swoją stronę i zaczyna życie od nowa. Raczej mam wrażenie, że to jest już koniec, aczkolwiek malutki procencik pokazuje mi się szansy na to, że jeżeli Postaralibyście się zapanować nad emocjami, okazać się bardzo dojrzałymi i stabilnymi obydwoje, jeżeli postaralibyście się wysłuchać siebie nawzajem i mielibyście w sobie na tyle odwagi, żeby stawić czoło tym trudnym słowom, tym trudnym wiadomościom, to karty pokazują, być może ze względu na coś dalibyście sobie jeszcze szansę. Ale dla mnie bardziej to czuję i bardziej to widzę, że to, co było między Wami, dobiegło już końca. Tak się tutaj pokazuje. Nie potrafiliście zamienić się rolami, nie potrafiliście wejść w te swoje skóry odwrotnie, czyli żeby było jasne, żebyście mnie zrozumieli, o co chodzi. Ty nie potrafiłaś zrozumieć jego bądź jej, albo on, ona nie potrafił zrozumieć ciebie. I tutaj zabrakło tego takiego zrozumienia się nawzajem. I ta komunikacja też jest błędna. I tutaj raczej karty pokazują, że ta relacja się kończy. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Pozdrawiam serdecznie.